Zgubiłam chłopaków. Zgubiłam ich, gdzieś tam z tyłu zostali. <laughs> Masakra. To teraz poczekamy chwilę. Jest gorąco, bardzo, bardzo, bardzo. Ponad trzydzieści stopni. Max zarządził, że idziemy do kościoła, no to więc idziemy do kościoła. sto czterdzieści trzy dni do gwiazdki. Restauracyjka na każdym kroku, a tutaj obok targ. Jakieś smakowitości są. O, już figi są nawet. Także szukamy jakiegoś urokliwego miejsca, aby zjeść obiad. O, jacy oni głośni są. Chcielibyśmy zjeść coś smacznego, a jednocześnie w miłym, sympatycznym miejscu. Piotrek nas prowadzi do rekomendowanej przez Google jakiejś restauracyjki, wysoko ocenianej. I dotarliśmy. Gradska Kawana Arsenal. Czy to jest tutaj?
Tak, to tu.
No widzisz, ja nagrywam, a my jesteśmy obok. <laughs> No dobra, to idziemy zobaczyć. A jest menu, spojrzymy. Tawulin Bistro. Patrzymy właśnie na ceny. Chłopaki już upatrzyli burgera. Oglądamy właśnie menu. Przyszła pani i nam pokazała, że jest po polsku, także fajnie, miła obsługa. Chyba tutaj zjemy, tak się zastanawiamy. Wygląda bardzo, bardzo przyjemnie restauracyjka i ceny też są przystępne. Piotrek już się nakręcił na ośmiornicę z grilla.
Mm.
<laughs> Zdecydowaliśmy się na tę restauracyjkę i ja biorę steka z tuńczykiem. Także chyba pokazałam, co chłopaki biorą. Dwa razy ryba, filet i Piotrek ośmiornicę. Także będziemy jeść, jeszcze patrzymy coś do picia, ale tu już nie ma po, po naszemu. <laughs> Tutaj są ceny, więc na pewno jakieś winko sobie zaraz tutaj zażyczymy, żeby humorki były lepsze, nie?
No.
Ale przyjemnie. Bardzo ładnie. Nawet tutaj jest moet, proszę Państwa. Mm, cena też ładna. Przyszły nasze drinki, mamy czerwone wino, Aleksandruś Kole, a Max zażyczył sobie karlowacko, tak? Czy co to jest?
A tak.
Półlitrowe, także mega.
Ło.
No.
Szalał.
A więc zdrowie, tak?
Za zdobyty mur w Dubrowniku.
Mhm. Była super wycieczka, także jesteśmy zadowoleni.
I za Bośnię.
Mhm. Wasze zdrowie.
Wasze zdrowie i zdrowie mojej żony, która wszystko zaplanowała.
Oczywiście i męża.
Dostaliśmy przystawkę, więc podejrzewamy, że to chyba ich chlebek, przyprawy i masełko, więc sobie coś przekąsimy. Aleks mówi dobre masło, a patrzymy, a to jest niemieckie masło. Czasem je kupujemy nawet. <laughs> Ojejku, fajnie, fajnie. A rybka jaka fajna. Także przyszły nasze potrawy. Ja mam przepysznego tuńczyka, już widzę, że wygląda rewelacyjnie. A Piotrek ma
A ja mam wielkie zaskoczenie.
ośmiornicę.
Ośmiornicę. Pierwszy raz w życiu będę jadł ośmiornicę. Kalmary jadłem, ale ośmiornicy jeszcze nie.
Wow, super. Jesteśmy zadowoleni. Pani nawet przyszła pytać, czy wszystko jest ok. Także jemy. Piotrek pierwszy raz testuje, kosztuje, próbuje, czy mu będzie smakować.
Kosztuje.
I co?
Dobre.
Dobre?
Hmm?
Ładnie wygląda.
Dobre.
Także jemy. <laughs> Smacznego. Piotrkowi ośmiornica smakuje, więc się skuszę i skosztuję. Powiem wam, czy smakuje mi.
A dla mnie zbliżony smak do kurczaka.
Ale dziwna. Taka, taka gumiasta lekko.
Tutaj widać, jakie mięso jest.
Mhm. Ale faktycznie podobny smak do kurczaka.
Do kurczaka, nie?
Mhm, lekko rybny. Bardzo dobra. Fajna. Naprawdę. Max kosztuje mojego wina. I co?
Suche.
Suche. Nie, to nie jest suche. Wytrawne, a nie suche.
On tłumaczy z niemieckiego trocken.
Bo po niemiecku trocken.
<laughs>
<laughs> Suche.
Degustator, suche.
A Max ma wielkie piwo.
Ale wiesz, co by było, jakbyśmy wzięli całą butelkę wina?
Nie wiem, nie chcę wiedzieć. Piotrek chciał wziąć całą butelkę wina. Proszę, tyle mi zostało. I już ten upał i to wszystko wiecie.
Ale jeszcze trzeba zjechać z tej drogi.
No właśnie, lepiej nie. Dobrze, że nie wzięliśmy całej butelki. Naprawdę, musimy wjechać kolejką na górę i zjechać.
W Bośnie sobie kupimy całą butelkę wina, piwo, już mamy plan na zakupy.
<laughs> Tak, Bośniackiego. Ale jest gorąco, naprawdę. Pomimo że słońce tak mocno świeci, jest gorąco.
Parmy.
Mhm.
Jesteśmy po spacerku na murze, po obiadku, po winku,
Mm. Nie zupełnie.
prawie.
Zdrówko.
Jeszcze na koniec dzisiejszej zabawy w Dubrowniku musimy zjechać z tej wielkiej góry.
Hmm. Wyzwanie dla Piotrka.
Tak, podjechać było naprawdę trudno, z tego względu, że dużo aut się mija.
Po winie.
I trzeba było zje- zjeżdżać na szutrową drogę, a tam było ciężko później ruszyć. Ale ogarnęliśmy.
Jokowo to pestka.
No, coś ci wpadło.
Nie.
Tak sprawdzasz, myślałam, że coś wpadło.
Max, może dasz tacie skosztować tego piwa?
Tam.
Tato ci pomoże i potem nie zjedzie z drogi.
Może bracie dasz?
Dziękuję.
Proszę.
Max sobie wziął półlitrowe piwo.
No to moi drodzy, zdrowie za was i za nas, aby dalsze, dalsze przygody nasze was satysfakcjonowały i żeby nam cały wyjazd się udał.
Mhm. Jeszcze trochę dni przed nami.
I planów. Oczywiście nigdzie nie mamy spania.
Mhm.
Będziemy szukać.
Na razie nie wiemy. Do jutra w Bośni, potem zobaczymy.
Ten, ten wyjazd jest naprawdę szalony.
Wracamy do Chorwacji na pewno. Tak, zaskakujący, pełen niespodzianek. Także zdrowie wasze.
Zdrówko.
To wariat.
Ła, piwo zimne.
Gadają do telefonu.
Ale wy chcecie oglądać takie perypetie. Jak to ktoś napisał, ekipa dwa.
Ma? Mam pytanie za sto punktów.
No.
Zgadnij, co dzisiaj było w tych bułeczkach, co jedliśmy rano?
Proteiny słyszałam. Tak? No proteinowe. A to dobrze.
To dlatego, żeśmy mieli siłę.
Mieliśmy energię. Dobrze, a papierek jest w samochodzie jeszcze?
Ja mam jeszcze.
Zobaczymy.
W tym jednym było chyba siedem i pół gram, w tym innym sześć i pół.
Tak?
Ja też mam.
Aha. To mogło nam dać powera. Proteiny.
Ale to chyba normalnie się proteiny.
No to dobrze. Nie wiem, czy normalnie jest, jak ty wypijesz pół litra piwa.
To najśmieszne dziecko.
Naprawdę, nie wiem. Nie wiem, czy to będzie normalne.
Czemu?
Ale to on cię prowadzi później. Ty prowadzisz brata, a ja nie wiem, czy on będzie cię chciał prowadzić za to dokuczanie twoje.
Dobra. Na pewno.
Jeżeli ktoś z was będzie odwiedzał miejscówki, w których żeśmy byli, to piszcie komentarze pod filmikiem.
Mhm.
Ale to...
Z chęcią poczytamy.
Już ktoś pisał, że też wyjechał do Chorwacji. Jakiś pan pisał, że, że przyleciał, sorry, przyleciał do Chorwacji.
A teraz musimy kupić busa, bo Max chce z nami swoją dziewczynę zabrać.
Mhm.
A w naszym aucie jest stanowczo za mało miejsca.
To dopiero będzie wycieczka i vlogi będą niemiecko-polskie.
Będziecie się uczyć języków. Jeszcze powiem wam taką ciekawostkę. Max się uczył francuskiego i teraz jak idziemy po takim murze i idą Francuzi, to tłumaczy nam, co oni mniej więcej powiedzieli.
No, mówił, że o kocie rozmawiali dzisiaj.
O, dzisiaj fajną fotkę kota żeśmy zrobili. Zobaczcie tutaj.
Będzie montował.
Ja jestem żeglarzem. Ja steruję.
A coś tam się opaliłam, widać.
Ja mogę was zabrać na ten, na kajak.
Chyba że to tylko tak kamera pokazuje.
Nie, ty jesteś brązowa, jak nie wiem.
Opalona jestem?
Czerwona jak pomidor.
Izabela się dwudziestką smaruje, ja pięćdziesiątką.
Tak trochę. Co?
Czerwona jak pomidor.
Na twarzy?
Co?
Tak?
Jak wino.
Mhm. Trochę jestem. Dało mi trochę. Ale ja jestem niskociśnieniowcem, więc dobrze.
Daj buziaka.
Ośmiornicę czuję.
Ła.
A co ty te patyczki tu masz? A to by się taki przydałby. Dobra, to chyba starczy tego ujęcia.
Chyba tak, bo będzie dużo materiału.
Max właśnie pokazuje, że czat po francusku to znaczy po polsku kot. Nie wiedziałam. Cat po angielsku.
Chat.
No nieźle, nieźle.
Mogę puścić, jak to słychać. Sza.
Mhm. Szat.
Sza.
Chat.
No. Nieźle. A jak jest pies?
Tylko tyle. Sien.
Sie.
A.
Shit.
Sie. <laughs>
Jak Max szuka... A, jest.
Sien.
Sie.
Shit.
Sien. A, tak się pisze.
Sien.
Hien.
Tak, sien.
A daj na głośno.
Jak hiena, od hieny.
A możliwe, czekaj, gdzieś daj głos?
Pies.
Tu.
No.
Sien.
Sien.
Nieźle.
Shit.
I zapłaciliśmy sześćset pięćdziesiąt kun. Tak to wygląda. Tak wygląda rachunek. Także idziemy, zaraz wam pokażę jeszcze dokładnie, gdzie byliśmy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Do widzenia.
W takiej właśnie restauracji Sand Place. No. Free Wi-Fi nawet tutaj jest, ale nie wiedzieliśmy. Także yy, to jest blisko praktycznie tego muru, na który wchodziliśmy. Bo z tyłu tam się idzie na mur. Pierwotnie mieliśmy tutaj zjeść i jeszcze tam wcześniej, także... Ale powiem wam zaraz o cenach jeszcze, że tutaj, mimo polecenia z Google'a, tutaj jest, tu, tu, tu jest mega drogo. Także nie, nie, nie. Nie, tam sto trzydzieści kun jakaś zwykła taka potrawa kosztowała drogo.
Drogo, drogo było.
Nie, i w ogóle nam się jakoś tam nie podobało. Także poszliśmy do tej i było smacznie.
No i w słońcu było, tam w samym słońcu, no.
No i w słońcu. Także jednak, no to też nie było za tanio jakoś, nie?
No nie, nie, to takie ceny.
No bo to jednak stawki są Dubrownika, także to trzeba wziąć pod uwagę, że drożej płacimy za obsługę.
I trzeba wziąć pod uwagę, że oni płacą też duże podatki tutaj na pewno.
Tak, no to niestety. O, tu są okulary, patrz.
O, chciałabyś okulary.
Chanel. Jezu, kup mi okulary jakieś. Tak by mi pasowały ładnie jakieś, ale wiesz, jakieś firmowe takie, nie?
Do dwa tysiące euro.
Kupimy.
To idziemy zobaczyć do sklepu.
Tak?
Idziemy.
Ja się najadłam. Brzuch mi wyszedł.
cztery i pół tysiąca kun.
Ło.
Jedyne cztery i pół tysiąca kun.
Czekaj, może mąż mi zaraz kupi coś. Wyjdę z jakimiś Chanelami. Idziemy zobaczyć, jakie są. Halo? Czekaj, czy są takie?
Masę trzeba.
Maskę. Gdzie ja mam maskę?
Nie.
U Maxa. Tutaj są Iza.
Mam maskę, podniosę. No, o, są. O, minus trzydzieści procent. Jakie fajne. Te są fajne, nie? Te są ciekawe. A jaka tu jest cena? Ciekawe.
Które?
dwa tysiące trzydzieści sześć.
No ta na przykład. Czego?
Kun.
dwa tysiące trzydzieści sześć. Mhm. O, nawet jestem. Te są fajne. Dior. A takie Klo to by mi wystarczyły. Aż takich drogich to bym nie chciała. <laughs> Bo te Diora to pewnie cena jest już... No tak. sto dziewiętnaście tysięcy kun. Ładna cena. To sto dziewiętnaście tysięcy. Niezła. Takie tamte to by było ok. Tamte. Ty... Nie uwierzycie. Mąż mi zrobił niespodziankę i kupił mi okularki Klo. Bardzo fajne. Była promocja, bo minus trzydzieści procent, więc skorzystaliśmy. Nie pytajcie, ile kosztowały, bo były drogie. Wiem, szaleństwo, wydać tyle kasy za okulary, ale myślę, że to będzie fajna pamiątka z Dubrownika. Także bardzo, bardzo fajny, markowy sklep. Mam gwarancję, więc jestem mega zadowolona. Także dziękuję Ci, skarbie. Chodź, daj buziaka. Kochany jesteś.
Cieszę się, że...
Jak pasują mi idealnie. Ale super.
So hold here, okay, and big.
Pokażesz? Nie, jakoś inaczej.
No, c'est le...
<laughs> Fajne.
Koliko dođe taj?
dziesięć euro taka imprezka.
Koga? Do domaće nema popusta.
<laughs>
Ma dogovorit će.
Pokaż, ja sobie pogłaskam. A to zależy, z jaką prędkością zrobić, bo tak inaczej.
Ale fajne.
Chcecie sobie spróbować? Max? Ty chcesz?
Masz raz.
Aleks chce spróbować jeszcze. Pokaż Aleksowi.
Zależy jaką prędkością, nie? Fajne. Zabawa. I masz żabę w domu. Fajna ta imprezka z żabkami, ale ja się teraz jaram okularami, także przeżywam okulary zaraz. Fajne są, myślę, że mi fajnie pasują. Także pewnie będę teraz więcej czasu w okularach występować. <laughs> Fajne, fajne. Pamiątka z Dubrownika, nie? Niektórzy mają, tak, niektórzy mają, jak ty to mówiłeś, magnesy na lodówkę, jakieś inne rzeczy, a my mamy patelnię <laughs> albo okulary.
Pewnie, że tak. Dokładnie, dokładnie.
Także
My przywozimy z wakacji inne niespodzianki.
bardzo fajne.
Pamiątki.
No, ładne. Jesteśmy na targu w Dubrowniku, a tu tamten facet większą furorę robi. Patrzcie, ile tam jest ludzi przy tym gościu, a tutaj przy tym, patrzcie.
Bo jest bardziej, bo tu jest bardziej w środku, a tam jest bardziej...
Tak, ten taki furorę z żabkami nie robi. Chyba ma drożej nawet.
No, dużo.
A tu też są, są żabki.
No, nawet takie wielkie. Kubki ręcznie robione, patrzcie. To się ceni.
Słuchaj, dziesięć razy droższy. Dokładnie dziesięć.
Ręczne prace. No, bardzo ładne.
Ale nie ma na cappuccino.
dwadzieścia euro taki kubeczek i masz pamiątkę.
Ale na cappuccino nie ma.
A ten jest fajny. Ten.
Ale za duży.
Chłopaki chcą żabkę sami wycinać. <laughs> Z drewna. Idziemy w górę, zaraz wam pokażę, co jest na górze, ale trochę popatrzcie na moje nowe okulary.
A ja bym sobie tutaj popatrzył.
Ja nakręciłam się. Dobra, przesadzam, wiem. Tak patrzę na te schody tutaj i mi się trochę kojarzy to z Erfurtem, bo tam też były takie schody koło tak katedry i też ludzie siedzieli. Siedzą, chillują sobie, odpoczywają. Ładny widok. Chłopaki dotarli. Piotrek opowiada historię, że Max robił fotki.
I babka powiedziała, no photo, no photo, this is my work.
No.
Co tam, bo tak byście wiedzieli, co kobieta robi.
No, niektórzy nie chcą, jak widać.
No, dziwne.
Szkoda.
A miała pracę z dwa tysiące piętnastego roku.
A maskę trzeba założyć. To już ostatnie ujęcia z mojego telefonu, bo wkrótce bateria mi się skończy, więc przerzucę się na telefon pewnie Piotrka, o ile mi użyczy.
Uważaj stopień. No oczywiście.
No, mam nadzieję. O, Piotrek znalazł jakąś grotę.
Jest plaża.
O. <laughs> Zobaczcie, jakie to jest tutaj dziwne. Z centrum miasta wyszliśmy na plażę.
Ale co, dalej idziemy?
Idziemy się kąpać?
Ja nie mam stroju.
A, mówiłem, że poszliśmy kąpać.
Także tak to wygląda. Plaża. Super. Można popływać. Tutaj jest rewelacyjna miejscówka na randkę. Naprawdę, w Dubrowniku. Chłopaki, zabierajcie dziewczyny. Romantycznie, a jeszcze jak jest zachód słońca, to już całkiem ulala.
I właśnie mamy przerwę na mały odpoczynek. Iza odpoczywa. Robimy sesję fotograficzną. Proszę, dotarliśmy do jakiejś przestrzeni.
No będzie, jakie koty, jakie piękne.
Wow! Proszę. Mam tutaj kotki. Iza kotka pogłaskała, ale macha ogonkiem.
No ale one jak ogonem machają. Ty zły jesteś? Nie bądź zły.
A czego on mnie obserwuje?
Myślisz, że to ty?
Patrz, jaką minę zrobił. <laughs> Zrób mu zbliżenie. Na zoomie mu daj. Patrz, jaka mina. Ale słodziak. Aleks mu robi... Uuu.
O! O! Kotkowi się nie spotkało, podobało.
Zrób jeszcze raz. Zrób jeszcze raz, zobaczymy.
No, myśli sobie teraz, spróbuj jeszcze raz. O.
<laughs> Ale słodziak. A obok jest drugi. Ojejku, on się wciągnął.
O.
Łapą się zaparł.
No i widzicie, teraz żeśmy wyszli do, na marinę i ruszamy zobaczyć na sam cypel.
I zwiedziliśmy wszystko wzdłuż mariny, fajnie, miło wróciliśmy. Piękna pogoda jest. Wszędzie ludzie jedzą. Tutaj rezerwacje mają. I wychodzimy już. Pójdziemy do kolejki. I następnie jedziemy do Bośni. Także czeka nas jeszcze pewnie na granicy dosyć, dosyć duży korek. No zobaczymy, jak to będzie, o której będziemy w Bośni, bo jeszcze planujemy iść na miasto, pospacerować. Zmęczeni jesteśmy już troszkę, bo cały dzień naprawdę emocji. Fajne doświadczenie, warto Dubrownik zobaczyć. Przepiękne miasto.
No tu jest zjazd dość niebezpieczny. Że on powinien tutaj zjechać na bardziej na lewo. O, dwa jadą.
Powpychali czy co?
Więc go ominąć.
Trzech!
Tam jest dziura, to nie wjadę, bo jest dziura z twojej strony.
Nie mi chodzi, z lewej strony musi ominąć.
Dobra, i my czekamy. Niech oni się obkręcą. Podziękowały nam kobiety, że pomyśleliśmy dobrze. Bo to była najrozsądniejsza decyzja. Dobra. Jadą następni. O, tu masz coś.
I oni się spieszą.
O, tu jest hardkorowo. Już chyba przejdzie.
Ale drugi jeszcze musi przyjść.
Jest.
Najgorsze, że oni nie zasypują tych dziur i są duże dziury po bokach. A tu jeszcze jakiś zjazd jest na linie.
Widoki piękne.
Ale,
Tyrolka.
Tyrolka, no chyba.
ale jakby trochę więcej asfaltu zrobili po bokach, to też by dało radę.
No tak.
No tak, takie zatoczki.
A żeby zasypywali te dziury, to było wszystko okej.
Przepraszam, jest tam po co jechać jeszcze wyżej?
Yy, tak, pewnie.
Tak, tak!
Tak, tak, tak.
Tak, śmiało, śmiało!
Bo tam auta pozostawione.
Nie, na górę, jechać do końca!
Można. Tak, tak. Dotarliśmy do apartamentu. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak Nukuś został w innym kraju. Także teraz chwilę zobaczymy, jak nas powita. Cześć, skarbieńku. Jak było? Jak było? Jak się cieszę, kochany pies. Mamy wieczór, około po dwudziestej pierwszej jakoś. I idziemy na pizzę. Tak nam smakowała, że idziemy jeszcze raz zjeść.
Uluki.
A tak, masz rację, widzisz. Sklepy otwarte. Mamy dzisiaj déjà vu wszyscy. <laughs> Znowu duża pizza, znowu park. Idziemy jeść.
Pokażemy wam, jaką fajną pizzę żeśmy wzięli.
Tak, inną zupełnie niż wczoraj. Miała być ta sama, ale zmieniliśmy zdanie i postanowiliśmy, że dzisiaj będzie inna.
Musimy próbować smaki.
No pewnie. Polski, polski. <laughs> Jemy pizzę przy fajerwerkach.